Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, jak u nas wygląda wykonanie projektu wnętrz, czyli proces powstania projektu wnętrz. Zapraszam na intro i do merytorycznej części odcinka. Proces wykonania projektu wnętrz, o którym będę dzisiaj opowiadał, to jest oczywiście nasz proces, który my stosujemy w wykonaniu naszych projektów. On powstał oczywiście na bazie naszych doświadczeń. My też go staramy się z każdym kolejnym projektem usprawniać, tak żeby był coraz lepszy, ale wszystko chodzi o to, żeby w jak najlepszym stopniu spełnić oczekiwania naszych klientów. Od czego zaczynamy? W pierwszej kolejności jest inwentaryzacja. Jeżeli mamy oczywiście jakieś wnętrze już istniejące, no to niezbędne jest to, żeby po prostu je zmierzyć, tak? Czyli po prostu gabaryty naszych pomieszczeń, długości, szerokości, wysokości, otwory okienne, drzwiowe i tak dalej, czy też czasami niektóre elementy instalacyjne, jeżeli będziemy się gdzieś do nich potrzebowali nawiązywać. W związku z tym, że też wykonujemy projekty wnętrz w całej Polsce i wykonujemy je powiedzmy online, to czasami prosimy naszych klientów, jeżeli mamy do nich daleko, aby to oni wykonali pomiar takiego wnętrza. Nie ma z tym najmniejszego oczywiście problemu. Ale jeżeli na przykład tego wnętrza jeszcze nie ma, ponieważ jest to dopiero budynek w budowie, no to tutaj bazujemy na projekcie budowlanym, który jest jak gdyby naszą bazą, na której jesteśmy w stanie zrobić nasze rysunki. I tutaj przechodzimy do części analitycznej projektu, która jest bardzo istotna, którą musimy bardzo dobrze przeprowadzić, ponieważ jeżeli do niej się nie przyłożymy, to ona nam się przełoży na późniejsze etapy całego projektu i jak gdyby finalną satysfakcję z tego projektu. Co my tutaj analizujemy? Przede wszystkim analizujemy potrzeby klienta. Myślę, że na ten temat w ogóle zrobię osobny odcinek, w którym szerzej opiszę, jakie aspekty w ogóle podlegają analizie. Ale tak w dużym skrócie my tutaj wysyłamy naszym klientom ankietę, w której no, w zależności powiedzmy jak to wnętrze jest duże, ile mamy pomieszczeń do zaprojektowania, Jest od 100 do 200 pytań, w których zadajemy naprawdę szczegółowe pytania i też skłaniamy czasami klientów do refleksji, bo oczywiście, no wiadomo, nie musimy wiedzieć wszystkiego, wszystkich rozwiązań i możliwości technicznych, jakie mamy, ale skłania to nas do pewnych przemyśleń. Jest to też takim rodzajem checklisty, a nam pozwala poznać wszystkie potrzeby i oczekiwania klienta co do projektowanego wnętrza. Kolejną częścią analizy jest analiza stylistyki. Tutaj prosimy naszych klientów o przesłanie zdjęć z inspiracjami wnętrz, które im się podobają. Oczywiście z krótką informacją, co na danym zdjęciu się podoba, jakiego rodzaju to są wnętrza, więc jesteśmy w stanie zdefiniować tą stylistykę, ponieważ my wykonujemy projekty w różnych stylistykach, więc to klient musi zdefiniować, która stylistyka jemu się podoba oraz na tych zdjęciach też jesteśmy w stanie dostać informację od klienta, jakie rozwiązania materiałowe czy też kolorystyczne jemu się podobają. I w zestawieniu tych dwóch analiz jesteśmy w stanie przejść do projektowania. Pierwszą częścią projektu jest projekt koncepcyjny. I na pierwszy ogień w projekcie koncepcyjnym idzie układ funkcjonalny, który z reguły wykonujemy w kilku wariantach. No, czasami dwóch, trzech. Wszystko w zależności oczywiście z jakim rodzajem i wielkością też projektu mamy przyjemność. Dajemy też możliwość oczywiście klientowi kilku tur poprawek. Z reguły to są dwie, trzy tury poprawek. Jeżeli też klienci potrzebują więcej, to też nie ma takiego problemu, ale dzięki temu, że tą część analityczną staramy się przeprowadzić jak najlepiej, to te pierwsze układy funkcjonalne, one najczęściej, z jakimiś tam oczywiście drobnymi modyfikacjami, ale są tymi układami funkcjonalnymi, które zostają zatwierdzone finalnie przez klienta. I już jeżeli mamy ten układ funkcjonalny zatwierdzony przez klienta, przechodzimy do wykonania wizualizacji. Z reguły, w zależności oczywiście też od pomieszczenia, dla każdego z pomieszczeń wykonujemy 2 do 4 takich trójwymiarowych widoków, na których pokazujemy oprócz tego układu funkcjonalnego, którego mamy zatwierdzonego, ale też wszystkiego rodzaju rozwiązania materiałowe, tak jak to wnętrze ma być wykonane. No i tutaj też klienci mają możliwość zmiany rodzajów wykończeń, zmiany rodzajów kolorystyki, więc to też jest pewien proces, w którym możemy dokonywać jakichś zmian. Do tego powstaje, jeżeli już oczywiście zatwierdzimy te rozwiązania materiałowe na wizualizacjach, powstaje też lista elementów. W tej liście elementów zawieramy wszystkie materiały wykończeniowe, takie jak płytki, posadzki, czy tam jakieś materiały wykończeniowe ścian. Też będą na przykład lampy, w skrócie myślowym meble, które są ruchome, tak? Czyli gotowe możemy kupić w sklepie, czy to będzie jakaś sofa, fotel, stolik, czy też dywan. To jest po prostu lista elementów i tam mamy zawarte wszystkie elementy, których używamy w naszym projekcie koncepcyjnym. I jeżeli już mamy te wszystkie rzeczy zatwierdzone przez klienta, czyli zamykamy proces projektowy koncepcji, możemy przejść do projektu wykonawczego. Projekt wykonawczy jest rozwinięciem tej zatwierdzonej przez klienta części koncepcyjnej. Jest to dokumentacja techniczna, która jest takimi wytycznymi dla wykonawcy, aby wykonał swoje prace ze swojego zakresu w taki sposób, aby finalnie dostać ten efekt, którego oczekujemy po projekcie koncepcyjnym. Przybliżę Wam teraz w dużym skrócie, jakie rysunki mogą znaleźć się w tym projekcie wykonawczym. Na sam początek na pewno mamy część takich rysunków ogólnych, które będą pokazywać po prostu rzuty całego tego naszego mieszkania, tej całej naszej inwestycji. I jeżeli oczywiście jest, będzie tutaj rysunek inwentaryzacji, na którym też bardzo często pokażemy elementy budowlane do wyburzenia. Kolejnym rysunkiem będzie rzut z układem funkcjonalnym. Następnym rysunkiem będą rzuty z projektowanymi ścianami i czasami też pokażemy ich widoki. Jeżeli to będą oczywiście jakieś zabudowy bardziej, powiedzmy, skomplikowane, w których będziemy robić jakieś wnęki albo coś się po prostu będzie w nich więcej działo, niż to będzie tylko prosta ściana od posadzki do do sufitu. Będą też rzuty sufitów podwieszanych. Będzie też rysunek instalacji elektrycznych. Oczywiście to nie będzie taki rysunek, jakbyście dostali od projektanta branżowego elektryki, ale tutaj będą wszystkie wytyczne co do wszystkich punktów elektrycznych, takich jak punkty oświetleniowe, punkty zasilania, czy też włączniki. W zupełności, jeżeli chodzi o instalacje elektryczne do domów czy mieszkań, to są wystarczające rysunki dla wykonawców. Rysunek z instalacjami wodno-kanalizacyjnymi, tak? No też tu będziemy mieli po prostu wskazane dokładne miejsca i punkty, w których musimy dane instalacje doprowadzić i też na jakich wysokościach oraz jakie te instalacje muszą być. Jeżeli będziemy mieli instalację grzejnikową, to też pojawi się rysunek wskazujący, do których miejsc musimy podpiąć, doprowadzić nasze przyłącza do grzejników. Jeżeli będziemy projektować w naszych wnętrzach wentylację mechaniczną czy też klimatyzację, to też na projekcie wskażemy, w którym miejscu ma się znaleźć klimatyzator czy też anemostat wentylacji mechanicznych, tak żeby przypadkiem dany wykonawca nie zamontował nam tych urządzeń w zupełnie przypadkowych miejscach, żeby one po prostu nie zepsuły nam tego efektu tego całego naszego wnętrza. Będą też rysunki posadzek pokazujące ich wszystkie podziały oraz też miejsce, w którym wykonawca powinien zacząć układanie tej posadzki. Będzie też rysunek malowania i ścian i sufitów, w którym po prostu pokażemy, na której ścianie ma zostać zastosowana taka i taka farba o takim i takim kolorze. Pojawi się też oczywiście zestawienie drzwi. I to są generalnie rysunki, które pojawiają się jako rysunki ogólne dotyczące całego projektu. Oczywiście czasami są prostsze, czasami są bardziej skomplikowane. Znowu, no to zależy od tego, z jakim projektem będziemy mieli do czynienia. Natomiast kolejnymi rysunkami są szczegółowe rysunki danych pomieszczeń.
Tutaj będą pojawiać się już na tych rysunkach szczegółowych widoki ścian z opisami wszystkich elementów, które się znajdą oczywiście na tych ścianach. Pojawi się też rysunek zabudów stolarskich dla danego pomieszczenia, tak, z widokiem zewnętrznym tej zabudowy i z układem wewnętrznym, tak, czyli z podziałami, jakie mają być półki i podziały tych półek, szuflad czy jakichś innych rozwiązań meblowych. Pojawią się też detale frontów, jeżeli to nie będzie oczywiście gładki front, tylko będą pojawiać się jakieś frezowania, no to też je na tym detalu rozrysujemy, w jaki sposób mają one zostać wykonane. Pojawią się też rysunki z układem, jeżeli będą to jakieś płytki, z układem tych płytek na ścianach i też z rozrysowaniem podziałów tych płytek. No, nie chcemy mieć przypadkowych podziałów na ścianach. To są elementy, które projektujemy. Jeżeli też to będą na przykład płyty wielkoformatowe, tak, czyli tak zwane spieki, to też pokażemy rozrys cięcia tych płyt, tak żeby minimalizować odpad tych płyt, no, a wskutek tego też zamówienie ilości tych płyt wielkoformatowych. Uzupełnieniem części tej rysunkowej projektu wnętrz będzie kosztorys, który de facto jest rozwinięciem listy elementów, która występuje w projekcie koncepcyjnym. I tutaj pojawi się zestawienie wszystkich użytych elementów z ich wycenami. Tu też pojawią się zestawienia ilościowe materiałów do zamówienia, tak? Czyli jeżeli wskazujemy płytki, to też podajemy informację, ile tych płytek klient musi zamówić, żeby wykonać to dane wnętrze. Więc tu też mamy po prostu zestawienie ilościowe w tym kosztorysie. Podajemy oczywiście też również ceny tych materiałów. Staramy się też podać ceny szacunkowe robocizny danych prac wykończeniowych, oczywiście z naszego doświadczenia. Podajemy też linki do produktów, których używamy, tak żeby klienci mogli je bez najmniejszego problemu zamówić. I też jeżeli mamy kontakty do dostawców danych materiałów, czy do wykonawców, którzy są godni polecenia, to też podamy przy danych pozycjach namiary do tych wykonawców. Ostatnim elementem w tym procesie projektowym, albo właściwie już po wykonaniu całości projektu są nadzory autorskie. One się odbywają już w trakcie realizacji budowy. To jest usługa po prostu, która pozwala na to, że my przyjeżdżamy na budowę, jeżeli wymaga tego sytuacja. No to w szczególności mam na myśli sytuację, kiedy mówimy o wnętrzach, które są wykonywane w istniejących już budynkach, czyli kiedy wykonujemy jakąś przebudowę albo remont, ponieważ bardzo dużo rzeczy potrafi nam wyjść w trakcie tej przebudowy, ponieważ dopiero po wyburzeniu danych jakichś elementów budowlanych okazuje się, że mamy pewne jakieś problemy, w szczególności to są problemy instalacyjne, żeby je rozwiązać, albo jeżeli już w ogóle mówimy o jakichś zabytkowych kamienicach stuletnich, no to są też obiekty, w których zdecydowanie te nadzory autorskie bym polecał, ponieważ wiele rzeczy może nas zaskoczyć po wykonaniu danych rozbiórek, jakichś tam elementów budowlanych i może się też okazać, że będzie trzeba wykonać jakieś korekty w projekcie i pewne rzeczy przeprojektować, bo będzie się okazywało, że to, co sobie zaprojektowaliśmy na samym początku, no, będzie w pewnym stopniu niemożliwe do zrealizowania. Dla takich stanów deweloperskich oczywiście też możemy świadczyć taką usługę, ale tutaj no, jest znacznie prościej, ponieważ tutaj na projektach, których dostajemy od deweloperów, mamy wskazane z reguły, gdzie i jakie instalacje będą doprowadzone, więc ta sprawa jest znacznie bardziej uproszczona i też wykonawcom z tą dokumentacją, którą dostarczymy, gdyby na pierwszym etapie jest sobie znacznie ten wykonawca w stanie lepiej poradzić. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Staram się Wam jak najlepiej przedstawić właśnie ten proces, w jakim sposób my wykonujemy właśnie projekty wnętrz dla naszych klientów. Jeżeli macie co do tego pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Zapraszam też do zostawienia łapki do góry i do subskrypcji. To pomaga rozwijać nasz kanał i mam nadzieję do zobaczenia w następnych odcinkach.